O, jesteście. Witajcie, to jest film o nowych kreacjach dla pet shopów moich. Tak, um, tylko jedna rzecz z tych wszystkich kreacji będzie z, no tak jakby, um, z, no, z zestawu, a reszta będzie zrobiona przeze mnie. Um, są dwie kreacje dla Reiki, a resztę dowiecie się później. To jest pierwsza kreacja, kreacja Reiki. Futerko powinno być na wierzchu, więc ja wam jeszcze pokażę, jak jest z futerkiem na wierzchu. Um, to jest zrobione z... Zaraz wam wszystko powiem. Wygląda tak. Tylko kartka, kolczyk. Kreacja to zrobiona jest z takiego ciekawego materiału. Um, materiał, no, taki śmieszny. Tutaj jest taki drucik z futerkiem różowym, bo pasuje. Jest jeszcze kokardka, również różowa na różowej gumce. No i kolczyk, ale tylko w jednym uchu. Różowy, bo uznam, że w, w obu uszach nie będzie pasowało. Kreacja ta będzie występowała w nowym serialu, który jeszcze nie wiem jak do końca będzie się nazywał, ale najprawdopodobniej z magicznego pamiętnika Reiki. No i właśnie to będzie ta kreacja. Dowiecie się wszystkiego. Jeszcze ta druga kreacja, która będzie pokazana później, bo Reiki przedstawia jako pierwsza i jako ostatnia będzie przedstawiała. To obie te kreacje będą się znajdowały w z magicznego pamiętnika Reiki, jak i również inne kreacje będą też się tam znajdowały w tym filmie. Tak wygląda z tym futerkiem na zewnątrz. Tak bardziej jak jakaś królowa. Tak. A zresztą w sumie to się bardzo kojarzy z tym magicznym pamiętnikiem Reiki. Wszystkiego dowiecie się zresztą, jak już ten serial się pojawi na moim kanale. Kolejną kreację przedstawia Pusia. Jest to długa sukienka. To jest tak właściwie żółty filc, tylko ten filc bardzo wchodzi w pomarańcz. Na nagraniu tego nie widać, ale on wchodzi w pomarańcz bardzo. Co się kojarzy z następną kreacją, ale to jest właśnie żółty. Na szczęście widać, że to żółty na filmie, bo miał być żółty, ale jest na pewno, w rzeczywistości jest bardziej pomarańczowy. Mamy tutaj taką kokardkę e, złotą, która jest przyczepiona do tego e, właśnie, tak jakby tego futerka znowu, tego drucika z futerkiem żółtego, żeby pasowało do kreacji.
Jest również żółty naszyjnik, który już mogliście widzieć w niejednym filmie. To jest właśnie ze złota, znaczy nie ze złota, <laughs> tylko to są te złote koraliki, a nie srebrne, mimo tego, że to trochę przypomina srebrne. To jest złote. Mamy również kolczyki w tym uchu. No i w tym wiem, że trochę jakości nie chcę złapać, ale... O, złapało jakość. Jest jeszcze taka opaska bez kokardki, bo już kokardka jest z boku sukienki, więc jest sama opaska. Właśnie ta długa sukienka, że aż sięga za ogon. Można zobaczyć, sięga za ogon. Właśnie bardzo długa i bardzo szczegółowy ten ubiór. Kolejną kreację przedstawia Collie, która w, z magicznego pamiętnika Riki, czy tam z czarodziejskiego, czy nie wiem jak to nazwę, to właśnie nazywa się Trixie. Prezentuje taką, no dość krótką sukienkę, też z pomarańczowym właśnie tutaj tym takim drucikiem futrzanym. Wszystko właśnie ona wchodzi w pomarańcz, żeby była taka bardziej ognista, no i złota. To jest właśnie taka złota kokardka. Na, na takiej czerwonej opasce, to widzicie jak fiolet, ale to jest czerwone. Taka czerwona opaska, nie wiem dlaczego ta kamera zmienia kolor, ale dobra. Złota kokardka. No i to właściwie całość. Taka no nie jest zbyt szczegółowa. Tutaj tak naprawdę jest sama kokardka, nic więcej nie ma, bo po prostu zdecydowałam, że z kokardką będzie dobrze. Jest taka bardzo duża kokarda, taka bardzo szeroka. Akurat do niej pasuje, białe na białej gumce. Kolejna dość uboga kreacja. Bella przedstawia srebrny naszyjnik. W ogóle jego teoretycznie tutaj nie miało być, ale zobaczyłam, że jest po prostu, do niej nie pasuje aż taka pusta kreacja, więc dałam jej jeszcze ten srebrny naszyjnik. Oraz właśnie taka niebieska kokarda na niebieskiej gumce, jak widać. Um, I to jest cały jej strój. Tak właśnie wygląda. Kolejna e, kreacja to Zepcia. Przejrzysty materiał tutaj, zielony. Zielona kokardka, w ogóle na zielono. Nagrywam to już drugi raz. Taki właśnie zielony, przejrzysty materiał. I ten drucik taki włochaty, zielony. I taka zielona kokardka. Taka jasno-zielona. I zielona gumka. Myślę, że wszystko razem się dobrze prezentuje. Oj.
Teraz ostatnia kreacja właśnie Ryki. A więc to ostatnia kreacja. E, tutaj widzicie, e, jest takie... W ogóle zaprezentuję Wam całą. E, to właśnie ta spódniczka to jest jedyny dodatek tutaj, który jest e, z zestawu. Taka spódniczka różowa, która była od P E G. Z P E G kontra szkoła. E, właśnie taki, takie coś. To miała być kokardka, ale e, niestety dało się zrobić tylko z jednej strony kółeczko, już się rozwala. Em, te, e, fioletowa gumka, żeby pasowało. I ten kolczyk, bo on właśnie też był w tej kreacji. E, I on będzie, bo już właściwie jest nagrany z tą kreacją część z e, magicznego pamiętnika Riki. Ona idzie w tej kreacji na randkę z Rafem Malarskiego. Dowiecie się, jak już e, zaczniecie, jak, jak obejrzycie, bo to nie jest tylko właśnie o tym, że ona... E, po prostu ona ma dalej, dalej przygody, które są już takie bardziej magiczne, bo starałem się połączyć e, w tamtym filmie e, trochę magii, właśnie jakiegoś tam o księżniczkach i z pamiętnikami, no i tam o miłostkach jakichś. W ogóle będzie i akcja, i jakieś tam... Wszystko się starałam wepchnąć w ten jeden film. Mam nadzieję, że się spodoba i że mi się to uda tak właściwie w dobry sposób to zrobić. I wydaje mi się, że jak na razie film jest dość fajny. Tak, to są właśnie nasze wszystkie kreacje nowe. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie pozytywny komentarz. W ogóle jakiś komentarz um, motywujący czy coś. Tak jak wszędzie to słyszycie na YouTubie, a w szczególności na polskim YouTubie, no bo na angielskim to mówią po innym języku, więc niedokładnie tak, ale, ale dobra. No to pa pa. Pa. No, Raska, mój kostium najlepszy. Pa, pa, wszyscy mnie zasłonili. I jej kostium nie jest najlepszy. Do zobaczenia. Pa, mój kostium jest najlepszy. Jeszcze jak zawsze. A wcale, że twój nie jest najlepszy. Pa, pa. Do zobaczenia. Mój to nie wiem, czy jest najlepszy, ale mi się podoba. A więc żegnajcie.